Osiemset pięćdziesiąt siedem napisanych piosenek tylko to po tobie mam. Wiem, nie mam szczęścia w miłości, kocham cię. Ty kochasz tylko swoją muzykę. Już na zawsze zostałem samotny. Julianno Hyusev, kocham cię naprawdę. Moje serce wybrało muzykę. Powiedziałaś mi, walczyłem o twą miłość tak jak na tym świecie nie walczył nikt. Mówiłem, moja jedyna razem na nieśmiertelność lat i dni. Zamknęłaś swe serce z muzyką na klucz. Za późno dla mnie, już wiem. Wypłakały przez ciebie moje oczy wiele gotyckich wampirzych łez. Kocham cię. Nasza miłość jest możliwa. Co czujesz, to nieprawda. Nie możesz wybrać muzyki zamiast mnie. Wmawiałem sobie, bo tak bardzo mocno kocham cię. Lepiej skończę swoim życiem, zabiję się. Ty, Julianno Hyusev, nie kochasz, nie chcesz mnie. Kocham cię. Widzę twoje złote oczy, mówiłem gotku, mówiłem moja królowa wampirów. Na wieczność w moim sercu tylko ty. Na wieczność w moim sercu tylko ty. Żona moja, kocham cię. Pytasz się, czy za nieśmiertelność lat będę kochał tylko cię. Odpowiedź tak, nieśmiertelnie będę kochał tylko cię. Julianno Hyusev. Julianno Hyusev, kocham cię naprawdę. Moje serce wybrało muzykę. Powiedziałaś mi, walczyłem o twą miłość tak, jak na tym świecie nie walczył nikt. Mówiłem, moja jedyna razem na nieśmiertelność lat i dni. Zamknęłaś swe serce z muzyką na klucz. Za późno dla mnie, już wiem. Wypłakały przez ciebie moje oczy wiele gotyckich wampirzych łez. Kocham cię. Nasza miłość jest możliwa, co czujesz, to nieprawda. Nie możesz wybrać muzyki zamiast mnie. Mówiłem sobie, bo tak bardzo mocno kocham cię. Lepiej skończę swoim życiem, zabiję się, gdy ty, Julianno Hyusev, nie kochasz, nie chcesz mnie. Kocham cię.